Dzień dobry w ten piękny zimowy poranek w piątek 21 lutego. Zaczynamy podsumowanie wydarzeń rynkowych w bankier.pl. Jest ze mną Kamil Cisowski,
Dzień dobry Państwu.
znany Państwu dyrektor działu analiz, a także doradztwa inwestycyjnego w domu inwestycyjnym Xelion. Funkcja bez zmian.
W tym tygodniu także bez.
Świetnie. Samopoczucie w porządku?
Dobra.
Bo pytam dlatego, że ci, którzy patrzyli na notowania WIG-20 w tym tygodniu, raczej dobrego samopoczucia mieć nie mogą.
Ja jestem ustawiony na krótko, więc moje samopoczucie jest odwrotnie proporcjonalne do zachowania indeksów w tym tygodniu.
Także tajemnica uśmiechu Kamila Cisowskiego już została odkryta. Ja tylko przypomnę, że na Facebooku Bankiera można zadawać pytania Kamilowi Cisowskiemu. Niektórzy zdobywają order prymusa, tak jak na przykład pan Mariusz, ponieważ wysłali pytania przed programem, za co oczywiście bardzo dziękujemy i te pytania się pojawią. No ale ja zapytam w takim razie, zacznijmy od tych wydarzeń z polskiego podwórka. No w sumie zły klimat, rozjazd Polski versus świat się utrzymuje. Patrząc na ostatnie powiedzmy 4 tygodnie, no to tak, S&P 500, DAX mniej więcej po 2% w górę, MSCI World gdzieś na 0, a my 3% pod kreską. Węgiel tym razem na pierwszym miejscu, jeżeli chodzi o winowajców.
Zawsze jest jakiś powód.
Zawsze jest jakiś powód, no ale kiedy to się kurczę skończy? Czy jedziemy w kierunku 2000 na WIG-20?
Myślę, że jest to bardzo możliwe. Rozmawialiśmy tydzień temu, ja mówiłem, że jesteśmy zwolennikami tego, żeby alokacje w akcjach mieć w tym momencie w Stanach Zjednoczonych i w polskich małych i średnich spółkach. To się sprawdza. Mnie się wydaje, że to jest dopiero początek procesu. Przede wszystkim widzę, że chyba giełdy azjatyckie zaczynają zachowywać się w sposób, który jest dla mnie zrozumiały, co ma związek oczywiście z obawami o rozprzestrzenienie się koronawirusa przede wszystkim na Koreę Południową, ale w mniejszym stopniu też Japonię, Singapur, Hongkong. Mówimy, przypomnę, o centrach finansowych w państwach czy autonomiach, jak w przypadku Hongkongu, z których wszystkie albo są w recesji, albo na granicy recesji, tak? I mieliśmy sytuację, gdzie działania Banku Chin doprowadziły nas do poziomów praktycznie sprzed epidemii, która trwa, nie wiadomo do końca kiedy się skończy.
No mieliśmy teraz cięcie, tak? Stóp procentowych, 10 punktów bazowych przez Ludowy Bank Chin. Pewnie nie ostatni ruch, jak mniemam.
Na pewno nie ostatni, natomiast nie spodziewam się i tak też mówiłem, to się nie zmieniło, przede wszystkim ofensywy fiskalnej, która uzasadniałaby takie zachowanie indeksów, jakby działania w polityce monetarnej tak, kierunkowe działania fiskalne tak.
No tym bardziej, że taki Hongkong ma tam zgromadzoną całkiem pokaźną poduszkę bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o działania fiskalne. I co, władze Hongkongu sięgną po te pieniądze?
Każdy będzie musiał sięgnąć. Korea Południowa już zapowiedziała, że sięgnie w tym tygodniu. Prezydent o tym mówił, że muszą się przygotować na bardzo poważne perturbacje, ale mówię, my jeszcze nie wiemy tak naprawdę, czy ta epidemia się rzeczywiście kończy, czy powstają na naszych oczach nowe ogniska. Mnie bardzo skonsternowała na przykład w tym tygodniu informacja z Iranu o 2 ofiarach śmiertelnych koronawirusa, bo jeżeli państwo zaczyna raportowanie od ofiar śmiertelnych, a wiemy, jaki jest okres inkubacji tego i wiemy to, że tak naprawdę zwykle mija około 3 tygodni od momentu zarażenia do momentu krytycznego, no to jest to dla mnie bardzo niepokojące.
Tak. Czy w tych czasach analitycy giełdowi i inwestorzy powinni trochę wbić jakieś levele z wirusologii i medycyny, żeby trafnie przewidywać ruchy akcji i na przykład surowców?
Nie, nie wydaje mi się, żeby to było potrzebne, dlatego że osioł...
No bo jak w programie ekonomicznym rozmawiamy sobie o rynkach, pada hasło okres inkubacji, no to coś już jest na rzeczy chyba, nie?
No ale to jest efekt poboczny, tak? Wystarczy, wydaje mi się, analizować dane na temat tego, jak powiedzmy ludność wraca do pracy w Chinach. Mówi się o tym, że wróciła 1/3 tych pracowników, którzy migrują do pracy do wielkich miast. Do końca lutego miało wrócić kolejne 100 milionów, to jest rzesza około 300 kilkudziesięciu milionów pracowników. Foxconn, szumnie ogłaszający wznowienie produkcji, ogłasza premię dla pracowników, którzy wrócą do końca lutego. Tak? Wiemy, że coś się dzieje. Honda ogłosiła dzisiaj, że nie wznowi produkcji w okolicach Wuhan przed połową marca. Nie...
Czekamy na koniec zimy? Tak to może się zakończyć?
Może się to tak zakończyć, że pełnię tak naprawdę powrotu do normalności zobaczymy dopiero w kwietniu na przykład. To też jest scenariusz, który trzeba brać pod uwagę. No przede wszystkim, tak jak tydzień temu, ja mówię, ja zawsze mi się wydawało od samego początku, poza tą pierwszą reakcją, że ten efekt jest niedoceniany i że te kalki związane z SARS są błędne i to nie wynika ze śmiertelności, tylko tego, że poprzez tą większą zarażalność ta epidemia różni się od poprzednich tym, że trzeba znacznie więcej środków zapobiegawczych postawić, żeby ją po prostu zatrzymywać.
Pan Franciszek dopytuje na Facebooku, bo można nam zadawać pytania, przypominam. Tak trochę wybiegając w przód, że kiedyś sentyment do naszej giełdy powróci. Wracam do pierwszego wątku z naszej rozmowy. Czy to jest tak jak <laughs> z inflacją, o której chyba też porozmawiamy dzisiaj, że ona teraz jest wyższa, potem będzie niższa, jak przekonuje Narodowy Bank Polski i sentyment teraz, sentymentu na giełdzie w Warszawie nie ma, on potem się pojawi?
Tak, wszystko powraca, tak, tylko że sentymenty trwają dekadami bardzo często, takie jak sentyment do spółek value kiedyś powróci, do rynków wschodzących kiedyś powróci, już miał powrócić, tak samo jak do naszej giełdy, no na razie trzeba się powstrzymać. Dla mnie jakby z perspektywy pracy analityka to jest drugorzędne, tak, dlatego że każdy z nas może postawić prognozę, co się wydarzy za 2 lata i ta prognoza będzie tyle samo warta. Notabene odnosi się to także do opinii, że kiedyś inflacja wróci do celu, więc nie ma potrzeby, żeby podwyższać stopy procentowe. Dla mnie sentyment już powrócił, widać to przede wszystkim na poziomie małych spółek. Jeżeli chodzi o spółki duże, no to rzeczywistość WIG-20 jest jasna, tak? W momencie, kiedy Orlen mocno tanieje, naprawdę indeks przy tej wadze, jaką Orlen ma i przy tej zmienności, którą obserwowaliśmy ostatnio, poważne problemy, żeby wyglądać sensownie na tle świata. Teraz weźmy pod uwagę zachowanie energetyki spółek węglowych, które powiedzmy, że będzie miało koniec. Natomiast dla mnie kolejnym tematem jest to, że kiedyś, trzeba to również o tym pomyśleć, w końcu musi się skończyć ta pozornie niekończąca się hossa na CD Projekcie i Dino. Obie te spółki są horrendalnie drogie.
No właśnie, CD Projekt wyprzedził w tym tygodniu Orlen pod kątem kapitalizacji.
Tak, i można się z tego śmiać. I nagle jest masa osób, które mówią, że to była kwestia czasu. Być może to była kwestia czasu, natomiast mnie się wydaje, że się to wydarzyło szybko. I w kontekście tego, jakby jakie informacje napływają, ja nie widzę po prostu uzasadnienia na razie dla tych wzrostów. Patrząc na zachowanie kursu w ciągu ostatniego tygodnia, też mi się wydaje, że ten punkt szczytowy jest naprawdę bliżej niż dalej. Oczywiście powszechna argumentacja jest taka, że spółki growe rosną do premiery i trzeba sprzedawać przed premierą. Nie wydaje mi się, żeby to działało tak, jak niektórym się wydaje, że zawsze w tym samym momencie następuje szczyt. Więc mam tu dużo obaw po prostu, a waga w WIG-20 CD Projektu jest już olbrzymia.
Tak jest, no, praktycznie taka sama jak Orlenu, skoro te spółki się zrównały.
Dokładnie.
Ja jeszcze chciałbym dopytać o ten sentyment na mniejszych spółkach, bo tam w tym tygodniu mieliśmy jednak już pewne wyhamowanie, jeżeli chodzi o ten trend z ostatnich tygodni. Gdzieś te takie duże wzrosty się zatrzymały. To jest krótki przystanek?
Nie zdziwiłoby mnie, gdyby to nie był krótki przystanek, tylko krótka korekta, myślę, nawet 2-3 tygodniowa. Te korekty będą następowały. Prawdą jest to, że jest olbrzymi konsensus na temat tego, że małe spółki powinny rosnąć. Można o tym przeczytać tak naprawdę w każdej gazecie. Jest to tak zwany z angielska crowded trade. Spółki growe, bo to nie jest tylko kwestia CD Projektu, rosły od początku roku po kilkadziesiąt procent. Myślę tutaj zarówno Playwayu, jak i Ten Square Games i wielu innych. Więc efekt jakby koronawirusa i te pojedyncze skoki spółek różnego rodzaju biotechnologicznych, tam Mercatora, no, tematy typu Scope Fluidics, które obserwowaliśmy, tak, no to następuje, natomiast no, w pewnym momencie wydaje mi się, że po skokach, które w przypadku wielu spółek będących w portfelach funduszy inwestycyjnych wynoszą naprawdę kilkadziesiąt procent od listopada, bo dla mnie no, wtedy się zaczęła hossa, więc ten okres powinniśmy analizować, no są już po prostu bardzo duże, tak, więc
W tym tygodniu też sporo mówiło się o danych z Polski, nie tylko tych publikowanych przez GUS, ale również w innym kontekście. Wczoraj dyskusja w Senacie na temat inflacji. Senatorowie dopytywali się, czy nie jest za wysoka. Rozmaite tęgie głowy ekonomiczne się tam wypowiadały. Dzisiaj artykuł prezesa NBP Adama Glapińskiego w Rzeczpospolitej na temat tego, że inflacja jest podwyższona, ale przejściowa i że nie ma się czym martwić, bo w sumie pensje rosną szybciej niż ceny,
jeszcze.
<laughs> więc w sumie nie ma tematu. Jak to jest rzeczywiście, jak stoimy, jeżeli chodzi o te dane z Polski, w tym inflację na tle wydarzeń rynkowych? Czy to, co się w tej chwili dzieje, jest tylko jakimś rzeczywiście przejściowym fenomenem, przejściowe spowolnienie, przejściowy wzrost inflacji, czy coś bardziej trwałego?
Ten wzrost inflacji, który obserwujemy obecnie, czyli okolice 4,5%, zapewne jest to przejściowy fenomen i myślę, że każdy ekonomista prognozujący inflację się pod tym podpisze. Pytanie jest takie, czy prawdą jest, jak twierdzi pan prezes Glapiński, że inflacja wróci <clears throat> w ciągu powiedzmy 12 miesięcy do celu inflacyjnego NBP? Mnie się wydaje, że może nie wrócić. Nawet pomimo słabnącego wzrostu.
Czyli utrzymamy się przez całe 2020 powyżej 3,5, powyżej 2,5%?
Powyżej 2,5% utrzymamy się, myślę, przez cały 2020. Jest to jak najbardziej realny scenariusz.
A powyżej tego kanału odchyleń, czyli plus 1 punkt procentowy, 3,5.
No, tutaj już prawdopodobieństwo, myślę, jest oczywiście mniejsze, natomiast to również jest dopuszczalne. Przede wszystkim zwracam uwagę na niebezpieczeństwo szafowania prognozami długoterminowymi na początku roku, kiedy dużo się zmienia, tak, jeżeli chodzi o koszyk, lub w takich okresach, gdzie mamy na przykład, tak jak teraz, niespodziankę inflacyjną za niespodzianką inflacyjną. Czasem się okazuje, że oczywiście są to punkty skrajne, natomiast bardzo łatwo ścieżka w takim momencie może się przesunąć jeszcze 0,2 do 0,4 punkta procentowego w górę, w dół. Naprawdę dobre okresy, żeby inflację prognozować, są takie, kiedy albo mieliśmy na przykład niespodziankę w jedną i drugą stronę w ciągu 2 miesięcy, albo kiedy te wahania nie były po prostu bardzo duże. Na razie wydaje mi się, że jest za wcześnie, żeby mówić o tym, że inflacja zejdzie do celu w ciągu 12 miesięcy. Prognozy wybiegające dalej w przyszłość uważam tak naprawdę w dużej mierze za ćwiczenia czysto akademickie, pozbawione często sensu, bo tam gdzieś kończą się efekty bazy, ścieżka staje się tak naprawdę słabo prognozowalna. Inflacja w normalnych państwach prędzej czy później wraca do celu. Tak jak przez może nie 10 lat, ale co najmniej od 2018 roku polscy ekonomiści bardzo systematycznie przez wiele lat nie doszacowywali spadku inflacji. I ta inflacja, przypomnę, miała rok w rok już wracać za chwilę do celu. Deflacji miało nie być. Deflacja miała trwać kwartał, deflacja miała trwać 2 kwartały. Cały czas gdzieś na końcu drogi był cel inflacyjny z powodów, które dalej do tej pory moim zdaniem nie są w pełni zrozumiałe. Ta inflacja utrzymywała się na bardzo obniżonych poziomach.
No mówiło się, że jest to inflacja zaimportowana ze względu na powiązania Polski ze strefą euro.
Żyjemy teraz To zwróćmy uwagę, że inflacja rośnie w tym momencie na całym świecie i niespodzianki inflacyjne w górę są na całym świecie. Inflacja w Chinach rośnie bardzo. Mówimy o koronawirusie, natomiast mało się mówi o tym, jak szaleją na przykład ceny żywności w Chinach w tym momencie. Przecież te epidemie, mówi się o tym, dla przykładu powiem w gronach bardziej naukowych, że epidemia i ten pomór świń, który miał miejsce w Chinach, mógł mieć większy wpływ na wzrost gospodarczy chiński niż cała wojna handlowa prezydenta Trumpa. Tak? Więc ceny rosną na całym świecie.
Mamy z jednej strony członków Rady i prezesa Glapińskiego, którzy mówią, że te komponenty niemonetarne definiują ten wzrost cen, mimo że ceny usług, także tych wchodzących w skład inflacji bazowej rosną. Ceny administracyjne oczywiście dodają do inflacji, ale inflacja bazowa jest, to jest preferowana miara NBP. Inflacja bazowa z wyłączeniem cen żywności i paliw. I ona jest najwyższa od 2 dekad praktycznie.
Od 2 dekad praktycznie. Mhm.
Stopy procentowe są najniższe od 2 dekad. Czy to jest naturalne z perspektywy polityki pieniężnej? W mojej opinii nie. Istnieje to tylko dzięki temu, że polityka monetarna na świecie się dramatycznie zmieniła w ciągu ostatnich 10 lat i gdzieś wciąż wszyscy żywią głęboko posunięte przekonanie, że ten fenomen bardzo niskiej inflacji będzie działał dalej. A prawda jest taka, że nikt nigdy nie przewiduje, że inflacja zacznie nagle drastycznie rosnąć. Zawsze jest to tak naprawdę,
I to może być new normal, nowa norma.
no, coś się może wydarzyć, tak? Epizod stagflacyjny ponowny po kilku dekadach w gospodarce może się wydarzyć.
Co z danymi, jeżeli chodzi o już sferę realną, produkcja budowlano-montażowa, sprzedaż detaliczna, budowlanka trzyma się lepiej od oczekiwań, no ale to tutaj też czynniki pogodowe wchodzą w grę, natomiast konsumpcja gorzej od oczekiwań, tak? Czyli to spowolnienie w konsumpcji jest wyraźniejsze. Pytanie, jakie to może mieć skutki rynkowe?
To jest trudne do zdefiniowania. Ja zawsze uciekam od pytań, które bardzo stricte wiążą pytania makro dla Polski z zachowaniem rynku. Myślę tutaj przede wszystkim o giełdzie.
Bo korelacja jest niewielka?
No jest niewielka, tak, no, na tyle słaba, że musielibyśmy...
No ale są spółki typu właśnie wspomniane dzisiaj chociażby Dino, które bazują na konsumpcji w Polsce.
No oczywiście, tak, więc dlaczego konsumpcja miałaby się wzmacniać znacząco w sytuacji, w której realne dochody i realny wzrost płac słabłby, tak? Więc to mogę powiedzieć, że wszystko wskazuje na to, że powinniśmy obserwować dalsze spowolnienie. I tak dzisiaj powiem szczerze, że jestem bardzo zaskoczony wskaźnikiem PMI chociażby dla Niemiec, więc bilans dzisiejszych danych dla Polski, jeżeli...
Tam trzeba uważać z tym wskaźnikiem, ponieważ on niezbyt dobrze balansuje popyt i podaż w tym wszystkim i paradoksalnie te zawirowania koronawirusowe mogły wzmocnić ten PMI zupełnie sztucznie.
O, dokładnie. Nic nie... Tak, no. Tak, ja to traktuję jako tak zwany one-off na razie. No, wydaje mi się, że jakby ta sprzedaż detaliczna też jeszcze nie jest żadnym powodem do wielkiego alarmu, dlatego że jest za wcześnie, żeby mówić o trendzie w tym przypadku. Natomiast no, konsensus jest taki, że wzrost gospodarczy, dynamika wzrostu będzie słaba w tym roku. Nie jest to duże zaskoczenie. Pytanie, czy w horyzoncie na przykład 2 miesięcy zobaczymy systematyczne pogarszanie się danych poniżej tej linii, której wszyscy oczekują.
Złoty trochę się osłabił w tym tygodniu. Zgodnie i dolar, i euro drożeją, mimo że na euro-dolarze gdzieś tam się zatrzymaliśmy w okolicach 1,08.
Na razie, ale to nie jest żaden istotny poziom, więc
Nie jest istotny. W sensie, że szybko możemy dalej iść w kierunku parytetu.
szybko możemy go dalej naruszyć. Wiemy, że jesteśmy tak naprawdę na minimach długoterminowych. Tydzień temu powiedziałem, że dolar powinien kosztować powyżej 4 zł i podtrzymuję to.
No, jest już bardzo blisko, więc
No to teraz przesunęło się to w stronę 4,10, możemy tak powiedzieć, bo wydaje mi się, że szanse na 1,05 na eurodolarze naprawdę rosną.
okej.
Tak pomijając ten one-off dzisiejszy, to niespodzianki we wszystkich danych z Europy są tak naprawdę in minus.
I to Stany Zjednoczone rzeczywiście w tej chwili są górą, jeżeli chodzi o koniunkturę. Ja chciałbym zapytać jeszcze o to, co dzieje się na złocie, bo rzeczywiście dzieją się rzeczy ciekawe. 1600 dolarów przebite, czyli jesteśmy na poziomach tak naprawdę najwyższych od mniej więcej 7 lat. Jeżeli chodzi o wycenę w złotych, to chyba najwyżej w historii, z tego, co się orientuję.
Bardzo alarmujące. Bardzo rzadko zdarzają się epizody, gdzie przy tak silnym dolarze złoto tak silnie rośnie. No i jest to kolejny poważny znak zapytania nad zdolnością rynków do kontynuacji hossy. Mamy Nasdaq, który jeszcze przed chwilą był na granicy dwucyfrowych wzrostów. W tym roku wzrosty znowu wynikają teraz, bardzo często w mediach pojawia się wykres pokazujący, że wzrost dynamiki zysków 4 czy 5 największych spółek technologicznych to były okolice kilkunastu czy nawet 20%. Dla poziomu całego S&P to były 2%, natomiast dla poziomu małych spółek, czyli indeksu FTSE Russell, ta dynamika była ujemna. No i to pokazuje, tak, że to jest w tym momencie, kiedy udział Microsoftu, Amazona, Alphabetu, Facebooka i Apple no nie, bo teraz już nie ma Netflixa, przestał być tak istotny, bo jak to zwykle bywa, kiedy skończyły się te szalone wzrosty, no Microsoft jednak jest w tym momencie tą bilionową firmą, wrócił do pełni łask.
Netflixa. Już nie ma fangu.
No to Tych 5 spółek odpowiada za rekordowy udział w indeksie S&P 500, to już dochodzi do 20%, tak? Więc zobaczymy być może w końcu także w Stanach, nie mówię, że dzisiaj, że jutro, sytuację, gdzie Nasdaq też w końcu stanie przed poważnym testem, kiedy jedna albo dwie, albo więcej z tych spółek osiągną po prostu pewne swoje limity. A wiemy, że chociażby z powodów regulacyjnych zazwyczaj taki punkt w historii następował. Najpierw dla IBM-u, potem dla Microsoftu i tak dalej.
Garść pytań od naszych widzów. Pan Paweł pyta o pana przewidywania co do surowców rolnych i przemysłowych w najbliższym czasie.
Nie chcę przewidywać, nie czuję się tutaj, powiem szczerze, kompetentny.
Ale mówiliśmy o tym, że inflacja żywności w Chinach jest i to jest jakiś czynnik.
Jest natomiast analiza rynku surowców, który jest niezwykle skomplikowany i bardzo różnorodny, dlatego że trzeba brać pod uwagę, czy susza, czy dobra pogoda jest w przypadku zboża zarówno na Ukrainie, jak i w zupełnie innych miejscach świata. No to naprawdę musi być wyspecjalizowany analityk w tym rynku, żeby powiedzieć coś, co nie jest bełkotem, tylko daje jakąkolwiek rzeczywistą wartość dodaną, a ponieważ surowce stały się w ciągu ostatniej dekady znowu, jeżeli mówimy o pewnych procesach, wybitnie nieinwestycyjne i nie cieszą się tak naprawdę żadnym zainteresowaniem w tym momencie, bo stopy zwrotu naturalnie były wyraźnie ujemne i wyglądały dramatycznie na tle innych klas aktywów, no to niestety my również nieco straciliśmy nimi zainteresowanie.
Pan Mariusz, o którym wspomniałem na początku programu, dopytuje z kolei, czy ewentualna zmiana prezydenta w Polsce może wpłynąć na jakieś inne, pan Mariusz akurat pyta, czy pozytywne spojrzenie zagranicy na GPW i jakieś wzrosty w dłuższej perspektywie.
Ja jestem zawsze zwolennikiem odcinania polskiej polityki tak jak tylko można od tego, co się dzieje na GPW. Oczywiście rozumiem
No zaraz, zaraz. A Bogdanka w tym tygodniu?
zależność istniejącą między spółkami państwowymi a polityką, natomiast to nie jest domena prezydenta.
No właśnie.
Bardzo nie lubię różnego rodzaju cyklicznie powtarzających się materiałów, chociażby w prasie, gdzie ten czy inny zostaje wybrany. Złoty umacnia się albo osłabia, chociaż tak naprawdę waluty w regionie też się umacniają prawie tyle samo, albo osłabiają i tak dalej. Bardzo często i w przypadku polskiego prezydenta zwłaszcza jest to efekt, który jest całkowicie przeszacowywany, a tak zwane spojrzenie za granicy również jest moim zdaniem tak naprawdę przewartościowane, co wielu liderów na świecie od wielu lat pokazuje.
Łącząc negatywne spojrzenie, jak chociażby Viktor Orban, z całkiem dobrymi efektami, tak? Także jeżeli chodzi o wybory prezydenckie w tym roku, to dla mnie istotne są tylko jedne w Stanach Zjednoczonych, a dzieje się tam dużo ciekawych rzeczy.
Na pewno będziemy o tym rozmawiać tutaj w podsumowaniu tygodnia. Pan Mariusz dopytuje jeszcze, i myślę, że to też jest ciekawe wydarzenie z tego tygodnia, zwłaszcza że szwedzki bank centralny mocno proceduje ze swoim projektem elektronicznej korony, czyli czegoś w rodzaju cyfrowej waluty, którą można byłoby rzeczywiście regulować swoje zobowiązania w tym kraju. Pan Mariusz dopytuje z kolei o to, czy nadchodzi jakiś kryzys zaufania do pieniądza fiducjarnego, takiego jakim go znamy w tej chwili, w związku z ultraluźną polityką banków centralnych i tak dalej. Czy, parafrazując jeden z memów internetowych, czy to wszystko się kiedyś nie zawali?
Powiem szczerze, gdyby ten kryzys nie nadchodził, to pewnie nie byłoby takiego apetytu na działania zmierzające do wycofania pieniądza papierowego, tak? Mamy stopy procentowe, które w wielu krajach europejskich są ujemne teraz. Ja to rozumiem, niestety trzeba to powiedzieć wprost, jako przygotowanie do sytuacji, gdzie stopy procentowe mogą być głęboko ujemne. Przynajmniej o ile nie okaże się do czasu, aż ten pomysł zacznie być realizowany, że pojawiły się jednak któreś z tych efektów, o których wszyscy byliśmy pewni kiedyś, że się pojawią w przypadku długotrwałych ujemnych stóp. No bo to nie ma innego uzasadnienia. Istnieją badania, które mówią po prostu, że w momencie, w którym
Nie, no jest uzasadnienie, że potrzebujemy elektronicznego pieniądza, dlatego żeby lepiej kontrolować transakcje, żeby przeciwdziałać nadużyciom, kradzieży.
oczywiście jest, być może jest, tak, jest też jest wygodniejszy, po co mieć gotówkę oczywiście, natomiast badań, które były prowadzone, które mówią, że w momencie, gdyby stopy były na poziomie -1 lub niższym, klienci zaczęliby wycofywać pieniądze z banków, też bym nie lekceważył.
Gotówkę można ukraść, nie wiadomo, że to była czyjaś. Bardzo dziękuję za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Kamil Cisowski, dyrektor działu analiz i doradztwa inwestycyjnego, komentował wydarzenia tego tygodnia, które obserwowaliśmy na rynkach. Za tydzień w fotelu, który zajmuje w tej chwili Kamil Cisowski, zajmie Piotr Kuczyński, powracający z wojaży.
Opalony.
Sprawdzimy jego opaleniznę, ale nie zrobię tego ja, tylko Michał Kryński, który siądzie z kolei w moim fotelu, bo ja zostałem wytypowany do wzięcia udziału w sztafecie w biegu wazów. Cały czas nie jestem pewien, czy firma podjęła dobrą decyzję, wystawiając akurat mnie. Na szczęście przypadł mi w udziale odcinek, na którym dużo się zjeżdża, a zasadniczo zjeżdżanie z góry mam dosyć dobrze opanowane, więc
Masa pomaga.
zobaczymy. Oczywiście <laughs> masa pomaga. No bardzo dziękuję za ten komplement w ten piątkowy poranek. Życzę wszystkim bardzo udanego weekendu. Widzimy się, jeżeli chodzi o mnie, to mam nadzieję, że za 2 tygodnie. Do zobaczenia.
Do widzenia.